Juniorzy M K S-u Tęcza Krosno Odrzańskie szlifują formę przed meczami w lidze makroregionalnej. Ostatni sparing z seniorami z Zorzy Ochla obnażył słabe strony naszego zespołu. Wynik trzy do ośmiu mówi sam za siebie.
No, wychodzą różnie, tak jak to było widać po ostatnim sparingu. Przegraliśmy z, z Ochlą osiem trzy, a wcześniejszy sparing potrafiliśmy wygrać, także że te sprawdziany wychodzą różnie. Też już jesteśmy na innym etapie, jeśli chodzi tutaj o formę treningu. Także y, y, jeśli chodzi o sam sparing, no to y, pierwsza połowa przespana w naszym wykonaniu. Y, tutaj duże, duże problemy mieliśmy z tyłu w ustawieniu defensywy całego, całego zespołu, także y, dużo jest jeszcze do poprawy, chociaż zostało mało czasu.
Nasi piłkarze zupełnie przespali pierwszą połowę. Zagrali poniżej poziomu, który do tej pory reprezentowali, kontynuuje trener.
Pod względem fizycznym odstawaliśmy od zespołu Ochli, no bo tutaj różnica wieku jest dosyć spora. Natomiast druga połowa już była dużo lepsza. Ta gra się poprawiła, o czym świadczy, o czym świadczą strzelone bramki. Trzy strzelone bramki, stracone też, ale już tylko dwie, a nie sześć, tak jak to miało miejsce w pierwszej połowie.
Bramki dla naszego zespołu zdobyli Marcin Piec dwie i Rafał Jakub jedną. Ligowe starcia juniorzy rozpoczną szesnastego marca meczem w Lubinie z miejscowym Zagłębiem.